Afirmacje dla każdej czakry. Balansowanie energii wewnętrznej. Czakry to subtelne energetyczne punkty w naszym ciele, które stanowią klucz do równowagi duchowej, emocjonalnej i fizycznej. Każda z 7 głównych czakr ma swoje własne funkcje i znaczenie. Aby osiągnąć harmonię w naszym życiu, możemy używać afirmacji, aby wzmacniać i balansować energię każdej czakry. Oto kilka afirmacji dla każdej czakry. Czakra podstawy, Muladhara. Czakra podstawy reprezentuje poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Afirmacje dla tej czakry to: Jestem korzeniem, który łączy się z energią Matki Ziemi. Czuję, że jestem bezpieczny i stabilny w swoim życiu. Mam prawo do bycia na tym świecie i czerpania z niego radości. Czakra sakralna, Swadhisthana. Czakra sakralna jest związana z kreatywnością i emocjami. Afirmacje, które pomagają w jej balansowaniu, to: Moja kreatywność jest źródłem radości i spełnienia. Akceptuję i wyrażam swoje emocje w sposób zdrowy. Jestem w harmonii ze swoją płciowością i zmysłowością. Czakra splotu słonecznego, Manipura. Czakra splotu słonecznego reprezentuje osobistą moc i siłę woli. Oto kilka afirmacji dla tej czakry. Moja moc wewnętrzna jest źródłem siły i determinacji. Mam w sobie nieograniczone pokłady energii i mocy. Moja wewnętrzna siła kieruje moim życiem. Czakra serca, Anahata. Czakra serca jest centrum miłości i empatii. Afirmacje, które wzmacniają tę czakrę, to: Moje serce jest otwarte na miłość, zarówno dawanie, jak i otrzymywanie. Kocham i akceptuję siebie dokładnie takim, jaki jestem. Jestem w harmonii z miłością uniwersalną i współczuciem. Czakra gardła, Vishuddha. Czakra gardła reprezentuje wyrażanie siebie i komunikację. Afirmacje pomagające w jej balansowaniu to: Moje słowa są pełne mądrości i miłości. Mam prawo do wyrażania swoich uczuć i myśli. Moja komunikacja jest klarowna i zrozumiała. Czakra trzeciego oka, Ajna. Czakra trzeciego oka jest związana z intuicją i wglądem w głębsze aspekty życia. Oto kilka afirmacji dla tej czakry. Mój umysł jest w pełni świadomy intuicji i wglądu. Czuję, że moja intuicja jest moim niezawodnym przewodnikiem. Jestem w harmonii z moją wewnętrzną mądrością i wiedzą.
Czakra korony, Sahasrara. Czakra korony jest połączona z duchowym oświeceniem i zrozumieniem. Afirmacje, które wspierają tę czakrę, to: jestem otwarty na duchową mądrość i zrozumienie. Czuję, że jestem częścią większego planu wszechświata. Mój umysł jest spokojny, a moja świadomość jest jasna. Praktykowanie tych afirmacji może pomóc w harmonizacji i wzmocnieniu każdej z czakr, co przyczynia się do ogólnego równowagi i dobrobytu w naszym życiu. Pamiętaj, że regularność i zaangażowanie są kluczowe w praktykowaniu afirmacji, aby doświadczyć ich pełnych korzyści. Wróżbita Łukasz Wencka.